Witaj, dzisiaj chciałbym Cię zaprosić do świata pracy hybrydowej w enova trzysta sześćdziesiąt pięć, rozwiązania, które rewolucjonizuje sposób, w jaki pracujemy. Za pomocą modułu Praca Hybrydowa Twoi pracownicy mogą łączyć pracę zdalną z pracą w biurze, dostosowując ją do swoich preferencji. W naszym systemie znajdziesz narzędzia do zarządzania harmonogramem, które umożliwiają Ci precyzyjne zarządzanie godzinami pracy w biurze czy na pracy zdalnej. Twoi pracownicy mogą korzystać z wideokonferencji, czatów czy platformy do udostępniania dokumentów. Te wszystkie elementy zapewniają pełną komunikację i współpracę na odległość. Będziesz w stanie łatwo monitorować postępy czy terminy realizacji, a także generować raporty i analizować produktywność Twojego zespołu. Praca hybrydowa to rewolucyjne rozwiązanie, które daje Ci pełną kontrolę nad pracą Twoich pracowników oraz umożliwia dostosowanie jej do trybu ich życia. Jeśli szukasz elastycznego i innowacyjnego sposobu pracy, skontaktuj się z nami i zobacz, jak moduł Praca Hybrydowa może wpłynąć na pracę Twojego całego zespołu. Nazywam się Michał Jednaki i jestem wdrożeniowcem systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć w firmie G L C I T. Jeżeli jesteś zainteresowany zaprezentowanym modułem, skontaktuj się ze mną.